I witam się z Wami serdecznie. Tym razem nietypowo, bo witam się z Wami z miasta, spod Starego Browaru. Słuchajcie, czekam na Kinię, poszła odebrać bilecik na parking i lecimy do LuxMedu, ponieważ muszę odebrać zlecenie na moje badania, ponieważ w przyszłym tygodniu już jadę na badania dosyć poważne obydwu rąk, badania nerwów, bo nie wiem, czy o tym mówiłam, czy nie, ale mam podejrzenie cieśni nadgarstka. Także kurczę, jak przeczytałam, to jest to poważne schorzenie. Muszę oszczędzać te nadgarstki i żadnej pracy manualnej powinnam nie wykonywać, także jest to troszeczkę ciężkie. No, także oczywiście łapkujemy, subskrybujemy, idzie Kinia. Witamy się w kolejnym dniu. Cześć, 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 vlogu.
Hello!
I lecimy.
Po tych zleceniach na badania pojechałyśmy się jeszcze spotkać z Mel i odebrałyśmy parę fajnych rzeczy od niej. Między innymi, zaraz wam pokażę, posłanko dla Leoncia. Także zobaczymy, czy będzie chciał do niego wejść i czy mu się będzie podobać. Zobaczcie, komu się podoba. Wiedziałam, że on się będzie tam pakował. Z tą swoją grubą dupą.
To jest jeszcze? Chcesz wejść? Nie, za malutkie jest dla ciebie to jest.
Zobaczcie, poszliśmy na chwilę. Ale Osiek co zrobił?
Z tej strony pokażę.
A, jemu to nic nie przeszkadza. Położył się po prostu na... <laughs> To jest aparat mały. Tu jeszcze od Mel dostali taką silikonową matę do lizania. Bardzo fajna. Myślę, że im się to świetnie sprawdzi. Tu jeszcze dostałyśmy, zobaczcie, lawasz. Dorwałyśmy go w Aldi. Także
Będziemy próbowały otworzyć berliński kebab.
dokładnie, bo jestem w szoku, bo nigdzie w sumie nie widziałam lawasza. I jeszcze Leosio dostał taki piękny termoforek, bo jak wiecie, on ciągle ma problemy z tym brzuszkiem i jest mu zimno. Także ma taki śliczny termoforek malutki, ale słodki.
Jeszcze coś dostałyśmy. Jeszcze dostałyśmy taki zestawik.
Aha.
Ja dostałam, cóż ja mogłam dostać oczywiście, dla prawdziwej lawendary, lawendaniary.
Lawenda musi być.
To takie przegryzki. Kinia wybrałaś, tak?
Tak, ja to wybrałam. Jestem ciekawa, jak to będzie smakować.
I dostałyśmy jeszcze od Mel naturalny Ozempik.
<laughs> Słyszeliście, że podobno borówka to naturalny Ozempik właśnie?
I jeszcze dostałam
I Madziuli ulubiona
mango.
mangowa. No, idziemy zobaczyć, czy Leośkowi się spodoba to posłanko. Wejdzie tam, czy nie? Idziesz do posłanka? O, Fabciuś teraz. Wszyscy badają, ale Osiek, Leoś. No chodź tu. Ci włażą tu, zobaczcie. No zobaczcie, co oni robią. Co fabula? Co fabula? Fabula się cieszy. A ten? Tam czeka na jedzenie. A teraz się już wpakował normalnie, także chyba ogarnął tą norkę.
Słodziak. Witajcie w kolejnym dniu.
Witajcie, witajcie.
Wczoraj był dzień taki trochę chaotyczny, za dużo nie nagrałyśmy, ale no umówiliśmy się z Mel i w sumie zamówiliśmy sobie pizzę, trochę pochillowałyśmy, byliśmy na zakupach, nie?
Tak.
No i tak w sumie mało nagrałyśmy. Zaczęłyśmy wczoraj tego vloga, ale no mówię, tak mało nagrałyśmy, więc odzywamy się jeszcze dzisiaj i nagramy tego vloga z 2 dni. Odzywamy się ze spacerku z Fabciem i Madziulka wzięła swoje kijeczki.
Uczę się chodzić. Nie jest lekko, nie?
Także wybrałyśmy się na dłuższy spacerek.
Powiedz.
Jak wiecie, Fabciuś lubi długie spacerki.
Bo Fabcio jest wędrownikiem, a Guciuś i Leoś nie są wędrownikami.
Znaczy Leoś lubi długie spacerki, tylko on powolutku.
Tak.
Powolutku, także, a tutaj trzeba tempo, tempo, tempo.
Tak.
I Fabciuś w tym się świetnie czuje. Także ja już też czuję zadyszkę, bo tak idziemy szybkim krokiem, powiem wam.
No właśnie. Robimy kroki.
Trochę już przeszłyśmy. No i takie lekkie cardio sobie dzisiaj zrobimy.
I stwierdziłyśmy,
I zaraz wrócimy i coś zeżremy.
jeszcze chciałyśmy powiedzieć, że to nie jest takie łatwe z tymi kijkami, że to trochę niebezpieczne, Kinia stwierdziła, prawie bym się zabiła przez chwilę, bo jestem przypięta tutaj, a jak się przewrócę, to jak mam się obronić?
No ja mówię, ty jak się tak ja mówię, ty jak się tak potkniesz, mówię, no to tak trochę słabo, nie?
<laughs> I asekurować.
No bo jak będziesz się asekurować rękoma? No nie bardzo, od razu na pysk.
A może są jacyś znawcy kijków w komentarzach, to dajcie znaka co i jak w ogóle. Ja trochę też się źle dzisiaj ubrałam, ale to taki spontaniczny spacer jest, nie?
No, ale trochę już przeszłyśmy. Myślę, że już zrobiliśmy z 1,5 kilometra.
Tak, 1,5 kilometra.
Także maszerujemy dalej, bo idziemy jeszcze dalej, jeszcze czeka nas powrót i <laughs> spacerek z Guciem i z Leośkiem.
Idziemy dalej.
No i tak jak mówiłyśmy, teraz kolej Leośka i Guciusia, ale jak widać spacerki z Leośkiem najczęściej kończą się tak, ale z Guciem też. Prawda?
Póki co Guciuś idzie grzecznie.
W szoku jestem, że Guciuś idzie i tak, i tak. Bo najczęściej to właśnie wygląda o tak. A Leosiek ma taki komin na sobie i ma uszka przykryte. No bo jak on jest taki chorutki, no to nie chcemy też tych uszek narażać. Powiem wam, że jakiś czas temu przestałyśmy pić zakwas buraka. No i teraz mi wyszło w badaniach, że mam anemię, także stwierdziliśmy, że no nie, wracamy do tego.
Jakiś czas temu Wam wspominałyśmy, kiedy diagnozowałyśmy Guciusia z jego kaszlem. Pani nam powiedziała, żeby pozbyć się całkowicie żadnej, tak, każdej chemii w domu, nie?
Tak.
Różnych płynów do prania i w ogóle zamienić to na hipoalergiczne i my używałyśmy Lovella. Ale ostatnio właśnie na Allegro wyświetliła mi się firmy Biały Jeleń. Żel do prania w kolorze, bieli i płyn do płukania, Biały Jeleń, hipoalergiczny, także zamówiłyśmy, będziemy testowały. Możesz zobaczyć, jak pachnie, zaraz zobaczymy, czy ładnie pachnie.
Tylko że małe.
Zobacz, jak płyn do kąpieli pachnie.
To nie jest do kąpieli.
Płyn do płukania. Zaraz zobaczymy, jak pachnie.
A one są hipoalergiczne? A tak.
Tak, hipoalergiczne. Pokaż.
Mocniej pachnie niż Lovella.
O, ale ładny, delikatny zapach wam powiem. Tak jak lubimy takiej właśnie bawełny, nie?
O Jezu. A to jest żel?
Pokaż.
O Jezu, jak ładnie pachnie, ale to jest żel, widzisz.
O, żel pięknie pachnie do koloru. O, to żel do koloru polecamy, bo pięknie pachnie. Uważaj, bo to też jest żel.
No, tak samo.
Bardzo ładnie pachną te kosmetyki. Jeżeli szukacie jakiegoś przystępnej cenie, no to biały jeleń. Na tą chwilę, jeżeli chodzi o zapach, to polecamy.
No i powiem Wam, że wróciłyśmy do domu i jak widać, mam odciśniętą czapkę. No i ktoś by powiedział, że pewnie pije mało wody. I to jest prawda. Powiem Wam, że ja mam
I dlatego już powiedz, tu wstawiam.
straszny problem z piciem wody ostatnimi czasy. Latem to jeszcze pikuś, ale zimą to naprawdę. No i faktycznie właśnie potem takie rzeczy się dzieją, że ta woda się zatrzymuje. Fabciu!
Papciulek szczególa, tak?
I takie właśnie moje postanowienie na ten rok też było, żeby więcej pić. Póki co to tak wiecie, różnie to wychodzi. Ale jeszcze chciałam nawiązać do poprzedniego vloga, bo
Już asystentka twoja się zbliża, proszę, woda.
o, zobaczcie, już mam wodę, proszę. Także uzupełnimy braki.
Woda jest. A ja kawkę.
Chciałam nawiązać do ostatniego vloga, gdzie mówiłam o tym dentyście. I powiem Wam, że nie wiem, może niektórzy źle zrozumieli też, bo to nie chodzi o to, że ja nie chodziłam od lat do dentysty, nie? Tylko po prostu przez rok nie byłam.
Tak szybko ci się psują po prostu. Znaczy już masz takie słabe zęby, tak?
A mi się... A właśnie, a ja mam, <laughs> tak jak Madzia mówi, nie wiem, czy słychać w tle, czy nie, ja mam słabe zęby i szybko się psują i właśnie robią się plomby nieszczelne, to o to chodzi. No i nie spodziewałam się w sumie, że aż tyle będzie tych dziurek i że będzie też kanałowe, nie? No i nitkować zęby też nitkuję i powiem Wam właśnie, że jeden był komentarz i mi tutaj właśnie dentystka powiedziała, bo ja zawsze nitkuję zęby po myciu, co jest błędem. Nitkuje się zęby przed myciem, no.
Przed myciem? Mhm.
Ostatnio u higienistki jak byłam, to mi powiedziała właśnie, że przed myciem.
A ja kawkę sobie zrobiłam, słuchajcie, w jeszcze zimowym kubeczku.
Świątecznym, a poduszki już świąteczne zniknęły i się pojawiła poduszka od mojej mamy z pomeranianami. Jest przepiękna.
Ja mówię do Kini, przepraszam, że ci przerwę jeszcze, że przydałaby nam się taka poduszka spersonalizowana dla nas. A Kinia mówi, ale kto tak usadzi te ładnie te pieski? <laughs> Fabcio jeszcze, jeszcze, nie?
Żeby tak chciały usiedzieć, no, w miejscu.
I
No i w każdym razie nitkuje się przed myciem zębów, jakby co. My idziemy szykować jedzonko dla piesków, idziemy robić dla nas obiadek i powiem Wam, że trochę zmarzłam, a Ty?
Dzisiaj mamy spaghetti. Troszkę tak, dlatego jeszcze ci zrobię herbatkę i ci zrobię witaminki. Zaraz siadamy, bo rozpoczynamy oglądanie serialu, tak?
Ale ja jeszcze chciałam powiedzieć, że no zleciało nam trochę ponad 2 godziny ten spacer z Fabciem, z Guciem i z Leośkiem. No ponad 2 godziny, takie dwa spacery, no bo byłyśmy z Fabciem osobno i z Leośkiem i z Guciem osobno.
I nic nie narusza?
Także 2 godzinki. No i tak mijają nasze dni tak naprawdę zimą, nie?
Tak.
Spacery, kawa, śniadanie, obiad i zaraz już jest ciemno, bo już jest praktycznie ciemno.
Obowiązki, praca, sprzątanie.
Jest 16 i niestety już robi się ciemno, znaczy już tak jest Trochę dłużej jasno, co jest na plus. Ale jeszcze trochę marzec, cieplej, także już nie możemy się doczekać. Nie, że nie możemy się doczekać marca i końca roku, no bo tego nie chcemy, nie chcemy znowu zimy, nie? Ale lata jak najbardziej ciepełka. Ja już się nie mogę doczekać. I żeby było trochę właśnie dłużej jasno i trochę słoneczka.
Jeszcze po spacerku naturalny Ozempic ci podam.
Słyszeliście? A to wczoraj mówiliśmy o tym, że Ozempic podobno działa, znaczy, kurde, borówki działają jak naturalny Ozempic, a ja kiedyś bardzo dużo borówek jadłam, one działają antyoksydacyjnie, to wiem, i też bardzo dobrze właśnie wpływają na obniżenie cukru we krwi.
Mówiłyśmy. Borówki! Wskazane są dla nas.
Także taka ciekawostka od nas. No i mamy obiadek. Spaghetti bolognese, ale z kurczaczkiem.
Zjadliśmy ten obiadek, tak mnie naszła ochota na coś słodkiego. Dostałyśmy od właśnie kruszonkę podjadamy, dostałyśmy od Mel te borówki, mówiłyśmy.
Już coś podjadasz właśnie.
Wpadła na pomysł Kinia, że zrobimy sobie borówki pod kruszonką. Mamy lody pistacjowe. Odpalam film jednak End With Us, bo się pojawił właśnie. Także no, ja tutaj to doprawiam. Tak, Kiniuś? Dobrze?
Mhm. Oj, oj, oj.
Oj, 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 dużo kruszonki. Lubimy bardzo dużo kruszonki.
No i powiem wam, że to jest taki szybki deser.
Tak, ja rączki myłam wcześniej jak coś. My to sobie często w Irlandii robiłyśmy w deszczowe dni. Tam były jeszcze maliny.
Ale powiem wam, ale to jest fajne, bo coś słodkiego na szybko, nie trzeba iść do sklepu i kupować jakichś batoników czy czegoś, tylko po prostu boróweczki.
Tak, i zdrowego. A tak naprawdę wczoraj już zjadłyśmy nasze batoniki Snickersy, jak i Milky Way'a.
No wczoraj zjadłyśmy, a dzisiaj zdrowiej.
Tak, fit. Mhm.
Chociaż trochę cukru tam jest.
Mhm.
A my tu jeszcze z Guciusiem przyszliśmy się zapytać Was, czy ktoś z Was korzystał z Pet Help. O, Fabciuś też właśnie przyszedł się zapytać. Z Pet Helpu. To jest właśnie taki pakiet z płatnością miesięczną. Tutaj są złe ceny w ogóle, bo to już kosztuje chyba 189 chyba na roczny pakiet miesięcznie. Ale wiecie, to by nam się nawet opłacało. Cichutko, Fabciuś. Oczywiście włączyłam nagrywanie i Fabciuś już wyzywa.
Babcia zawsze tak robi, nie?
No już niejednokrotnie to mówiliśmy. Bo tu jest z płatnością miesięczną tam te 189 powiedzmy. I tu macie, że niby nielimitowana opieka, ale jeżeli się wpisze to na stronie, Fabciu, to na stronie jest napisane, że tam te wszystkie zabiegi są tylko po jednym w roku. Także może ktoś z Was się orientuje, czy faktycznie tak jest, bo chyba byśmy musiały tam przedzwonić i zapytać się, jak to wygląda, bo naprawdę by nam się to opłacało, przynajmniej przy dwóch pieskach, bo Leosiek już się niestety w to nie wlicza, bo już jest psim seniorem i tak, i już by nie dał rady.
Mhm. Mhm. Seniorem.
O Jezu, jak on się cieszy, tak? <laughs> Patrzcie, ogonek tylko lata. Ogonek lata.
Bardzo.
O Jezu, a kto mnie tu pyrka?
A kto tutaj tak mnie zaczepił? A Jezus Maria, nie widać cię.
Słoneczko.
Zaczepia mnie.
Nasze słoneczko, Fabulek.
Jezu.
I Kulciulek nasze słoneczko to jest, kochane, tak? Już taki malutki.
Ten przyszedł po borówki, bo on przecież uwielbia borówki.
Bardzo zębik on zjada naturalny, tak?
Może pomoże ci trochę to schudnąć.
Może ci pomoże troszkę, tak? Łapka.
O Jezu.
Łapka druga. Super, piesek.
Grzeczny piesek.
I przytulaski w nagrodę.
Idziemy oglądać.
Tak.
I to jest właśnie ten film, o którym Madzia mówiła. To jest It Ends With Us. I tutaj gra Blake Lively. I tutaj jakaś aferka była, nie? Z nią.
Jest głośna afera tam o molestowanie.
Obecnie w Hollywood jest właśnie afera o molestowanie. Z tą właśnie aktorką i z aktorem, który gra w tym filmie. Ale ma bardzo dobre recenzje, także jesteśmy ciekawe, czy faktycznie jest taki dobry. No zobaczymy. Teraz jeszcze spontaniczna decyzja.
Kąpanie Leośka, bo przypomniało mi się, że Leoś nie ma włosów i nie trzeba go suszyć.
No troszkę tam trzeba.
Znaczy trzeba go suszyć, ale w sensie nie będzie to tyle trwało, co z Fabusiem.
A posikał sobie troszkę łapki dzisiaj, także...
Wymyjemy, o, wypucujemy tu mu uszy.
Mimo że za 2 tygodnie idzie w sumie.
Pokaż się, tak? Mimo że za 2 tygodnie idzie do pani.
Bo teraz nie był, bo miał problemy znowu z brzuszkiem.
Tak, z brzuszkiem.
No i teraz wycieramy.
I wycieramy niunia. A tak.
Nie widać go w ogóle. Podoba mu się, nie?
A tak.
Ojej.
I tu wycieramy niuniaszego naszego kochanego, tak? O, a
No i teraz suszenie.
I suszenie. Jak każdy piesek, Leosiek też tego nie lubi, nie przepada, tak?
No nie.
Trzeba troszkę włoski ci, ojeju, jeju, jeju, ojeju, jeju.
Dzisiaj mamy finał Wielkiej Orkiestry i powiem wam, że nas trochę rozczarowali. Co prawda nie było dużo fajerwerków, ale były.
Tylko raz chyba było, tak?
Także no nie fajnie.
Zobaczymy inne miasta, bo na razie w Warszawie były.
No właśnie, zobaczymy w innych miastach, czy były fajerwerki, czy nie.
A są były.
Fajerwerków, moi drodzy, nie wspieramy. O, patrzcie, są. O nie, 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 nie. Oj, owsiak, popraw się.
Powiem wam, że troszeczkę się rozczarowałyśmy tym światełkiem do nieba. Wiecie, czego się spodziewałyśmy? Zwłaszcza, że już ta technologia poszła tak do przodu.
No, właśnie tak rozmawiamy. Właśnie tak rozmawiamy o tym, no.
To spodziewałyśmy się pokazu dronów i takiego światełka Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Czerwonego z dronów zrobionego, nie? Na pewno myślę, że jakaś firma by zasponsorowała taki pokaz dronów.
Nawet powiem ci... Tak, na 100%.
Kurczę, no nie wiem, chociażby w jednym mieście, no nie wiem, no kurczę. Chociaż no w każdym mieście taka firma się znajdzie, prawda? No nie wiem.
Myślę, że tak, a te fajerwerki są naprawdę niepotrzebne. Ja wiem, że to się utarło, że światełko do nieba i te fajerwerki są kojarzone z tą orkiestrą.
Mhm. Znaczy dobra, fajnie, jeżeli by to światełko do nieba było tylko faktycznie w dzisiejszym dniu i tylko na Orkiestrę Świątecznej Pomocy, to okej, ale tydzień przed Sylwestrem, tydzień po, cały czas strzelali i strzelają, także no.
No.
No Szczecin chyba widzę na razie jest pokaz dymów, także zobaczymy, co to będzie. Para jakaś idzie z dymu.
Z komina.
No fajerwerków nie widać,
No, w Szczecinie na razie nie ma fajerwerków.
także jest dobrze. A my już będziemy powoli kończyć tego vloga.
Tak, dziękujemy serdecznie za...
Ale jeszcze chciałam powiedzieć, że WOŚP oczywiście wspieramy, ale po prostu
Wspieramy, łapkujemy, zostawiłyśmy do skrzyneczki kupę kasiory, monet, złote, miliony monet poleciały, serduszka mamy.
do puszeczek. Ale no te fajerwerki to tak trochę.
No. Fajerwerków nie wspieramy, ale lata dron chyba faktycznie. No i jest pokaz właśnie, tak jak widzę, laserowy w Szczecinie. No, także dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym fascynującym filmiku oczywiście. Żegnamy się z wami.
Żegna się Madzia i jej poduszko.
I moja podusia.